W lewo, prawo, w lewo, o brawo, tak, tak. Wycieraczka, Opole, Sopot, Eurowizja.
W Zblewie odbył się 14. Festyn Kociewski, który należy już do najlepszych imprez plenerowych w naszym regionie. Tegoroczna edycja była tylko tego potwierdzeniem.
No chyba u zarania nawet pomysłu tego festynu było to, że wiemy doskonale, że w otoczeniu reklamujemy się, że z kraju Borów Tucholskich Zblewo leży i często właśnie jak tutaj przechadzam się po boisku, to widzę, że tu się spotykają ludzie, którzy kiedyś wymigrowali, załóżmy do Trójmiasta, a teraz wracają, bo gdzieś tutaj postawili sobie właśnie w tych lasach swoje dacze, tak te letnie i tutaj mieszkają. I chyba to jest ten klimat. Wydaje mi się, zresztą teraz dzisiaj mamy festyn pod nazwą Kociewie najlepiej się czuje w Zblewie. Rok temu mieliśmy Rodzina Kociewska. Wiesz, on ma jakieś takie charakterystyczne tytuły, ale ma ten klimat chyba rodzinny, to co jest bardzo, bardzo charakterystyczne dla tych festynów. A z drugiej strony ja mówię, nawet jeżeli są trudne czasy, bo dzisiaj też ja takie, co mówią, a tak ciężkie, trudne czasy kryzysowe, a tu jakieś imprezy organizujemy. Wydaje mi się, że chyba właśnie na tym polega, że jak im są bardziej czasy trudne, to tym bardziej warto się integrować, warto sobie nawzajem pomagać, uścisnąć rękę, pogadać, bo wtedy nam się lżej znosi, nawet jeżeli są trudne czasy.
Kociewie jest duże, szerokie. Czy gmina Zblewo jest takim przykładem tego, co najlepsze na Kociewiu?
No myślę, że otwierał dzisiaj ze mną pan senator Grzyb, chyba jest taką ostoją Kociewia i który zawsze podkreśla to Kociewie i wydaje mi się, że to też jest pewnym takim synonimem, że dzisiaj na naszej imprezie razem ze mną otwierając jestem przykładem i tym, co zawsze mówimy, że Andrzej Grzyb jest tym Kociewiem i walczy i w Senacie i bardzo się cieszę, że dzisiaj mogłem z nim razem ten festyn otworzyć.
Festyn Kociewski wczoraj rozpoczął się w Bytoni, dzisiaj Zblewo. Zblewo zawsze będzie tym centralnym punktem tych festynów. Czy inne sołectwa, miejscowości również będą brane pod uwagę w przyszłości?
Tak myślę właśnie wydajemy taką naszą gazetkę lokalną, Kurier Zblewski, tam mam swoje okienko, gdzie jako wójt czasami to, co mi na sercu leży, tam piszę. To właśnie mówiłem o tym, że w tym roku robimy w Bytoni, bo niektórzy już tak też sugerowali, że na pewno Trawiński przyniesie, dlatego że mieszka w Bytoni, że przyniesie festyn do Kociewski do Bytoni. Nie, właśnie w przyszłym roku planujemy to w Pinczynie, żeby właśnie tak tą imprezę, która się kapitalnie wkomponowała właściwie w nasz klimat, w nasze charaktery, żeby przenosić też w inne miejscowości, inne sołectwa.
Organizatorzy przygotowali szereg atrakcji, dzięki czemu publiczność, która przybyła na miejscowy stadion, bawiła się doskonale. Do godzin popołudniowych impreza została zdominowana przez liczne konkursy z bardzo atrakcyjnymi nagrodami.
And the winner is 25 punktów Kleszczewo!
Tak, zaczęliśmy dzisiaj od konkursu sołectw, w którym brało udział 6 sołectw. Wygrało sołectwo z Kleszczewa Kościerskiego. Kolejnym konkursem, jaki przeprowadzamy, to jest konkurs Czar Par dla par narzeczonych.
No i kochani,
Główną nagrodą jest retro limuzyna na dzień ślubu. Odbył się również konkurs kulinarny Letni Deser Kociewski, jak również konkurs Piękna Wieś.
przejażdżkę retrolimuzyną w dzień ślubu. W konkursie Piękna Wieś 2012 w kategorii Zagroda. Pierwsze miejsce zajęła pani Maria Celej z Kleszczewa Kościerskiego. Brawo! Kleszczewo, Kleszczewo. Radość, miłość, emocje, przygoda. Piękna wieś.
Tegoroczną edycję, pierwszą edycję konkursu kulinarnego Letni Deser Kociewski wygrała ekipa Koła Gospodyń Wiejskich z Pinczyna, drodzy Państwo, z Pinczyna, o tak, za kisiel mojej babci. Kisiel sporządzono wyjątkowo, no, od zera, z owoców, z własnej wiejskiej śmietany, udekorowanej listkiem mięty. Piękny wizualnie, fantastyczny smakowo i to jest prawdziwy kociewski deser letni 2012.
Najwięcej działo się jednak na scenie. Publiczność miała okazję posłuchać polskich i światowych przebojów w wykonaniu Grzegorza Wilka, znanego przede wszystkim z programu Jaka to melodia. Na publiczności bardzo dobre wrażenie zrobiła Ewelina Rytelewska z Pinczyna.
I must deny we're flying above the zone. Hold back and don't let me fall. You such amazing grace. I never feel this way. Oh, show me heaven, cover me. I live in breathless. Oh,
Najbardziej wyczekiwano jednak występu gwiazdy wieczoru, jaką był zespół Blue Cafe. Nawet rzęsisty deszcz nie zniechęcił licznie zgromadzonej publiczności.